Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu jeszcze dodamy sobie może do naszej kategorii paginację. Chociaż już wcześniej pokazywałem, ale chcę, żebyście jeszcze pamiętali, że w tej kategorii jednak, gdy klikniemy na przykład w pierwszą kategorię, to jest dosyć ważne, bo jakby było bardzo dużo wpisów, na przykład w jednej kategorii może być, zależy jaki blok i tak dalej, może być na przykład dwieście wpisów powiedzmy. Czyli na pewno no, nie byłoby gdzie tego pomieścić. No. Gdy wejdziemy w same kategorie, tutaj generalnie aż tych kategorii tak dużo nie będzie. Można sobie na jednej stronie chyba spokojnie zmieścić. Jednakże, tak jak mówię, wpisy w poszczególnej kategorii, no wpisów może być dużo. Czyli dodamy sobie tą paginację, tak jak wcześniej dodawaliśmy. Po prostu skopiujemy tą, yy, tą paginację, copy, może bez tego znacznika zamykającego, copy. No i tylko podmienimy ją tutaj. Tą paginację, tak jak pamiętacie, pobierałem ze strony ProcessWire, czyli to była ta paginacja, żebyście pamiętali, po prostu tak dla przypomnienia. Ja ją pobierałem tutaj na samym dole, czyli to pobierałem yy, oraz te style C S S do headera je podpiąłem. Czyli przejdźmy do cat single, czyli pojedyncza. No i tutaj podepniemy sobie to. Tutaj mamy akurat, możemy już na końcu dodać limit, przecinek, limit równa się. Na przykład na chwilę dajmy jeden, żebyśmy zobaczyli, czy to działa. Oraz tutaj musimy zmienić cat p, czyli z tego, co wywołujemy, tutaj podpinamy po, po, po prostu pod tą paginację. Zobaczmy na razie, czy to działa. Druga kategoria. Dwa, aha, jest tylko jeden wpis. Pierwsza kategoria. Tak jak widzimy, pierwsza kategoria ma już dwa wpisy, no to paginacja się pokazała. Jednakże cały czas ten sam wpis jest. Tak jak w poprzednim tutori-, w poprzednich tutorialach Wam objaśniałem, że tutaj po prostu trzeba zmienić sobie w tym szablonie, w którym tą paginację dodaliśmy generalnie, czyli cat single. Przejdźmy do tego szablonu setup templates cat single, czyli pojedyncza kategoria. I tutaj musimy w family dodać w U R Ls dodać allow page number, czyli że to jest numerowana strona, oraz zasejwujmy.
Teraz gdy przejdziemy w kategorię, jeszcze raz odświeżymy i na przykład pierwsza kategoria, gdy damy na dwójeczkę, tu widzimy, że już jest trzeci wpis. W tej kategorii był pierwszy oraz trzeci wpis, czyli wszystko działa poprawnie. Oczywiście tutaj dajmy sobie gdzieś tam na przykład na limit powiedzmy dziesięć, czy tam piętnaście, ile będziecie po prostu chcieli. No i tak już możecie sobie zostawić. Oczywiście ta paginacja w ten czas zniknie, dopiero jakby tutaj przyszło do piętnastego, no to w ten czas by się z powrotem pokazało. I tutaj też ten num page links możecie sobie wykomentować, ale to pokazywałem w poprzednich tutorialach, to nie jest potrzebne, on defaultowo ma tutaj na, na dziesięć, czyli po tych kropeczkach dopiero pokazuje resztę. Czyli tak jest default, można dać nawet dziesięć. Czyli dobrze, tak dla przypomnienia pokazałem jeszcze raz, jak tą paginację zrobić przy tych kategoriach. Czyli dobrze, do zobaczenia w następnym tutorialu.